Nie, nie, ja się za bardzo stresuję, żeby zobaczyć. Bo coś nie wyszło.
Co co nie wyszło?
O, coś nie wyszło.
Jest jeden problem.
Dobra. Nie, nie wiem, czy chcę. Dobra.
<laughs>
Kiedy odejdziemy. Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy skroni broń.
Witam, ja jestem kamerzysta i wpadłem na rewelacyjny pomysł, jak sprankować Marka. Za te ostatnie pranki, które wykonał na mnie, chamskie pranki, które wykonał na mnie, dlatego muszę się na nim zemścić i muszę zrobić naprawdę zajebistego pranka, którego będzie przeżywać. Powiedziałem Markowi przed chwilą, żeby przefarbował się na czarno. Dużo w jego wyglądzie by się nie zmieniło. Myślę, że się na to zgodzi. Teraz rozmyśla na dole, czy się po prostu na to zgodzi, czy się na to nie zgodzić, ale miejmy nadzieję, że się na to zgodzi. Jeżeli się nie zgodzi, no to wiadomo, film nie pojawi się na YouTubie, ale jest duże prawdopodobieństwo, że się na to zgodzi. Na czym będzie polegał prank? Na tym, że podmienię czarną farbę na blond farbę i przefarbujemy sobie Marka na blond. Wyobrażacie sobie Marka jako blondyna? <laughs> Na zewnątrz jest trzydzieści pięć albo czterdzieści stopni, także ciężko będzie mi nagrywać ten film, ale mam nadzieję, że wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że Marek się zgodzi na to, żeby się przefarbować na czarno. Nie mogę się doczekać jego reakcji, gdy zobaczy siebie jako blondyna. Będzie wyglądać co najmniej śmiesznie, myślę. W każdym razie, jeżeli jesteście nowi na kanale, a najprawdopodobniej jesteście nowi na kanale, jeżeli jeszcze ty nie subskrybujesz, no tak właśnie do ciebie mówię, jeżeli jeszcze ty nie subskrybujesz kanału, sprawdź tam na dole, czy masz kliknięty ten czerwony przycisk. Jeżeli nie masz klikniętego tego czerwonego przycisku, no to go kliknij, bo bijemy rekord Polski. Najszybciej wbity milion subskrypcji w historii polskiego YouTube'a. No i ty możesz przyczynić się do pobicia tego rekordu, także w zasadzie też będziesz tworzyć ten rekord. Będziesz tym wybrańcem, który dołączył i pobił rekord razem z nami. A my co? Zaczynamy pranka. Zapraszam do oglądania. I co, Marek, przemyślałeś sprawę?
Jednak nie chcę, bo to nie ma sensu.
No jak? No przecież...
Nie, bo to będzie dziwne, że są pomysły.
No ale nie mamy innego pomysłu na dzisiaj. No ale nie zdążymy nic innego zrealizować. Żadnego innego pomysłu nie zdążymy zrealizować.
A godzina jest która? No rzeczywiście, późno, osiemnasta godzina. Nie, bo to będzie głupie, no bo co oni sobie o mnie pomyślą?
No dawaj, Marek, no co? No na szotyna się przefarbujesz i tyle.
Ale co oni sobie o mnie pomyślą? Że to gimbusy się farbują zawsze.
No co, no...
Nie no.
A, tam gadasz głupoty. No dobra, dawaj, no wszyscy to robią na YouTubie.
Ale co myślisz, że nie podepną mnie pod jakiegoś gimbusa czy coś?
Nie, nie, nie. No dawaj, normalnie nagrywamy to.
No dobra, skoro tak, to tak.
To co?
Czekaj, bo tutaj brudno jest jeszcze.
No dobra, to weź nagrywaj.
Nie nagrywaj mi tej strony po prostu, okej?
Dobra. Czyli co, już nagrywamy, tak?
Nie będzie za ciemno? Raczej nie. Siema, jestem Marek. Postanowiłem, że zmienię się o sto osiemdziesiąt stopni, ponieważ w dniu dzisiejszym zmienię swój kolor włosów na czarny. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wyglądałby najlepszy youtuber w Polsce przefarbowany na czarno? Zapewne nie, ale dzisiaj przekonacie się i zobaczycie to na własne oczy. Przed rozpoczęciem odcinka, tak jak obiecałem, powieszę na ścianie kolejny nick. Ten nick to Ognisty. Gratuluję, będziesz teraz na ścianie.
No dobra, już, Marek.
Ta osoba zasubskrybowała kanał, czyli kliknęła taki sam czerwony przycisk tam na dole.
No dobra, już, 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 już. To co, le, le, lecieć ci po farbę?
Wiesz co, ja Też się przejadę.
Nie, po co masz jechać?
Bo jeszcze muszę kupić coś.
Ale co musisz kupić?
Muszę kupić tusz do drukarki.
E, no dobra, no dobra, no to ty pójdziesz ten... Ja... No dobra, o, o to chodzi.
Tak, ja mogę iść po tusz. Ale czekaj, czemu ty po cholerę to nagrywasz?
Ale co nagrywam?
Czemu ja mówię o tuszu? Dobra, już nie nagrywaj tego.
No dobra.
Bo ja mówiłem o tuszu.
Okej. Czyli co, jedziemy, tak?
No jedziemy, tylko czy dasz radę przysiąść? Czy mam to odgrywać i jeszcze raz przyklejać?
Ale co, chcesz powtarzać scenę?
No nie wiem, czy to się przytnie po prostu, bo ja zacząłem mówić o jakimś tuszu.
No przytnie.
Nie wiem.
No przytnę to i po prostu zrobię przejście na sklep. No chodź, jedziemy normalnie.
Okej, dobra.
Dobra, wszystko jak do tej pory idzie zgodnie z planem. Jest dobrze, jest po prostu zajebiście. Także, no cóż, będę musiał go jakoś spławić, żeby po prostu nie szedł ze mną do tego sklepu. Muszę kupić dwie farby, tak? Mogłem to zrobić wcześniej, ale nie przemyślałem po prostu, że będzie chciał jechać ze mną. Dobra, jakoś się uda. Albo w sklepie już to podmienię. To by było jeszcze lepsze. Jakby mi się udało podmienić w sklepie i po prostu kupić. A to nie będzie kradzież? Podmienienie farby jedną na drugą? Nie, nieważne. Dobra, jakoś to rozwiążemy. Marek, jesteśmy już na miejscu, ale patrz w ogóle jaki zajebisty patent tutaj znalazłem.
Słucham?
Patrz, start, stop, za darmo. Wykładasz, wkładasz. Odpala się, gaśnie.
Wiesz co? Nie wiem, jak można w tak krótkim czasie tak samochód oszpecić, zniszczyć. Wolałbym mieć z salonu start stop.
No ale mam taki, zajebisty, co?
I co, podoba ci się to?
Nie, że mi się podoba, no ale fajna opcja, za darmo.
Nie wolałbyś mieć normalnie w salonie?
Dobra, i, idziesz po ten, po ten tusz do drukarki, ja idę po tą farbę.
Zrobionego?
Jaką chcesz?
No idę, idę.
Ja, jak, jakiej firmy chcesz dru- y, farbę?
A co, ja kobieta jestem, że się farbuję? Jak najlepsza firma.
To kupię ci najdroższe, dobra.
Żeby to na długo zostało.
Nie zamykamy okien?
Nie, takiego samochodu nikt nie ukradnie.
Dobra. Miał nie iść ze mną, a poszedł i wybiera sobie tapetę. Muszę czekać, aż wybierze tapetę, bo, bo nie podmienię tego. Muszę w ogóle te farby znaleźć. Przypał, zawsze musi zrobić przypał. Masakra. Dobra, pozbyłem się go, poszedł potem tuż do drukarki. Jaki kolor czarny? I takiej nie wykorzystamy, więc nie wiem, wezmę ten. A blond? Blond, blond, blond. A ten. Mógłbym wybrać ten, ale to będzie przesada, on będzie wyglądać strasznie, nie? Czyli wezmę ten. Wyobrażacie sobie Marka w takich włosach? Muszę to teraz podmienić, nie? No to co, kupuję i podmieniam. Chowałem się w takim miejscu, żeby mnie nie widział. No i cóż, teraz trzeba podmienić. Blond, szatynowy kolor. Jak widzicie, one niczym się nie różnią, także Marek nie będzie mieć pojęcia, że to jest po prostu podmienione. Teraz trzeba, wystarczy podmienić to. Czyli to musimy przełożyć tutaj. Ulotkę przełożę stąd, nie? Żeby myślał, że to jest czarny kolor. On tylko na ulotce pisze, jaki to jest kolor. Okej, wszystko zostało przełożone. Kurczę, niech szybciej, bo zaraz przyjdzie tutaj, muszę to włożyć. Dobra. Wszystko? Wszystko. To trzeba wyrzucić do śmieci, żeby się nie zorientował. I mamy wszystko. Zajebiście. Masz.
Po cholerę to wszystko cały czas nagrywasz. No co, yy...
No co, nie podoba ci się może kolor?
Tak jak myślałem. Co tu jest napisane? Umiesz czytać, czy jesteś tak zwanym daltonistą i nie odróżniasz kolorów?
Ale co ci tutaj nie pasuje?
Wybierz opcję. Umiesz czytać? Nawet jest napisane ciemny brąz. Czym się sugerowałeś, wybierając tą farbę? Chciałeś mnie ośmieszyć publicznie?
No ciemny brąz, sza...
Chciałeś idiotę ze mnie zrobić?
Dobra.
Słuchaj, ja nie zamierzam dwa razy farbować. Jeżeli nie umiesz wybierać, to ja sam pójdę i wybiorę.
Dobra, ja pójdę, Marek, ja pójdę, spokojnie.
No człowieku, ty nie potrafisz kolorów odróżniać.
Dobra, ja pójdę. Pójdę.
Czarny ma być czarny.
Dobra, pójdę po czarny. Okej, dobra, idę po czarny.
Wiesz co to czarny?
Idę po czarny, okej. Daj, ja to wymienię, ja to wymienię, daj.
Tu, tu jest czarny kolor.
Mam paragon, wymienię, tak?
Nie wymienisz już tego, musisz nową kupić. Masz pieniądze, mogę ci dać.
Dobrze, to mam pieniądze.
Nie chcesz ode mnie?
Nie chcę.
Dobra, to ja czekam.
Ten człowiek jest po prostu debilem. Co to mu za różnicę robi? Czy brąz, czy czarny? I tak będzie blondynem. Tylko po prostu chodzi o sam fakt. Jezu, myślałem, że ten prank będzie łatwiejszy, ale z tym człowiekiem trudno zrealizować prank, bo zawsze mu coś nie pasuje. Zawsze mu coś nie pasuje i zawsze tak było i zawsze tak będzie. Dobra, idę po tą inną farbę, już nie będę tutaj pokazywać wam, jak zamieniam po prostu te farby, bo to za długo film będzie trwać. Masakra. Jak z debilem z nim jakimś. Dobra, już podmieniłem, teraz tutaj wszystko się znajduje, ale masakra. Jeżeli ten kolor mu się nie spodoba, to ten prank nie wyjdzie. Już po prostu musi ten kolor mu się spodobać, bo ja już nie mam siły nagrywać tego. Już jestem zdenerwowany. To miał być prank na nim, a się okazuje prank na mnie. Masakra. Taka Marek może być? Jest czarny.
Nie byłbym tego taki pewny, bo to jest granatowy.
No dobra, będzie dobrze, Marek. No nie ma innej.
Możemy pomieszać y, tamtą i tą.
No ale tamtą oddałem.
Ale co, w ogóle nie ma czarnego koloru?
Nie ma czarnego, jest tylko taki.
Ale to jest najciemniejszy jaki jest.
Tak.
No dobra, no. W sumie granatowy, perłowa czerń. Jest napisane, że czarny. Najwyżej będziemy się spinać do tej firmy, że oszukali mnie. Bo jednak jestem sławną osobą i nie mogę sobie pozwolić na takie coś.
No dobra, może być, tak? Może być? Może być czy nie?
Może być.
Dobra.
Nie chce mi się tutaj czekać już. Także kupiliśmy już farbę do włosów w kolorze granatowym. Jest to granatowa czerń. Teraz jedziemy do najlepszego salonu fryzjerskiego w mieście.
Gdzie?
Do najlepszego salonu fryzjerskiego w mieście.
Nie, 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 Marek, ja cię, prze- ja cię przefarbuję.
Ty mnie farbujesz.
No ja cię przefarbuję.
Ale to u fryzjera się farbuje.
No nie, ja cię... No kurczę, no wszyscy youtuberzy się farbują w domu, no po co masz do fryzjera jechać?
Ale no dobra, on mi musi to zrobić dobrze.
Yy, ja to zrobię lepiej, mówię ci, Marek. No zresztą, Marek, wszystkie salony są pozamykane, już jest prawie dwudziesta.
Nie. No dobra, zawieź mnie do fryzjera.
Ja cię przefarbuję.
Nie będę się farbował w spartańskich warunkach.
Mówię ci, Marek, ja cię przefarbuję.
A jak coś się stanie z moimi włosami?
A co ma się stać?
No nie wiem, no.
No dobra, ja cię przefarbuję, tak?
Poradzisz sobie? Nie no, weź mnie zawieź do tego fryzjera.
No Marek, nie zawiozę cię do fryzjera.
Dobra, to nie nagrywam takiego czegoś, nie będę się farbował, albo do fryzjera, albo w ogóle. To co, jedziesz? Także za chwilę widzimy się u najlepszego fryzjera w mieście.
No Marek, no nie, no ja cię przefarbuję, ja cię przefarbuję, ja cię przefarbuję.
Jedziemy do fryzjera, nie słuchajcie go.
Tym człowiekiem po prostu nie da się nic nagrać. Tak mi utrudnia tego pranka, że to jest po prostu jakaś masakra. Musiałem znaleźć zamknięty salon fryzjerski. Na szczęście wpisałem w Google Maps i sprawdziłem, gdzie jest zamknięty salon fryzjerski, bo no nie nagralibyśmy tego, wraca. Masakra. Mam nadzieję, że się zgodzi, żebym ja go przefarbował, bo to w ogóle miało inaczej wyglądać. Ja go miałem przefarbować, tak się miało to skończyć. Dobra, muszę ściągnąć worek, bo... bo się skapnie. Co jest, Marek?
Co nagrywałeś?
Nic.
Miałeś rację, zamknięte.
No, no to ci mówiłem.
To co teraz?
No ja cię przefarbuję, no chodź. Tak jak miało być na pewno.
Nie, bo ty coś zrobisz.
Co zrobię?
No nie, ty coś zrobisz.
No ale co mogę zrobić? No masz farbę, co się może stać? Co, placki ci nałożę?
No nie wiem, boję się trochę. Ale nie obetniesz mnie?
No ale nawet... Ale jak cię mam obciąć? Farbą?
Ale ja będę patrzył, czy nie masz żadnych ostrych narzędzi, okej?
No dobra.
Nie obetniesz mnie na łyso.
No nie, już zresztą byłeś łysy.
No dobra, to możesz mnie przefarbować.
Dobra, nagrywa się, Marku, gotowy jesteś?
No nie wiem, wolałbym zrezygnować.
Zobacz, nie mam żadnych nożyczek.
Nie masz?
Nie mam żadnych nożyczek, spokojnie. To co, lecimy z tym?
A czemu ty masz rękawiczki, a ja nie?
No bo to ja nakładam farbę ci na głowę.
A nic mi się nie stanie na pewno?
No co ma ci się stać?
No nie wiem, obetniesz mnie czy nie?
No a widzisz, żebym miał gdzieś nożyczki, możesz mnie nawet zbadać, jeżeli jeśli chodzi.
Dobra, wiesz jak to robić? Nie, nie będę ciebie dotykał. Masz nożyczki czy nie?
No nie mam żadnych nożyczek, człowieku.
A umiesz to robić?
No umiem. Powiedzmy, że umiem.
No to rób, to rób. Tylko serio, postaraj się.
No dobra.
Na pewno umiesz to robić. Już, już zacząłeś, czy co?
No już zacząłem, tak szczerze mówiąc, to średnio umiem to robić, ale...
Nie no, dobra, to nie robimy tego.
No nie no, już będziesz mieć plamę.
Umiesz czy nie?
No na pewno ci to jakoś zrobię, no.
No rób, dawaj.
Najwyżej se poprawisz u fryzjera, no Marek.
Ale, no ale fryzjer jest zamknięty.
No to jutro poprawisz.
A kto jutro film za mnie nagra?
No to będziesz mieć placka na głowie najwyżej, no nic się nie stanie.
A ty teraz za fryzjera robisz?
No najwyraźniej, tak?
To mam teraz z tobą o pogodzie gadać? To zły.
O czym?
No bo zawsze stare baby przychodzą do fryzjera i gadają z tymi fryzjerkami o pogodzie.
To gadaj sobie ze mną o czym chcesz.
Jak ci się podoba pogoda? Czemu nikt cię nie lubi?
Nie? Nikt nie lubi? Mnie wszyscy lubią, Marek.
No? Kto na przykład?
No, wszyscy fani.
A czemu masz brzydki ryj?
Ja mam brzydki ryj?
Mhm.
A widziałeś się w lustrze?
Kiedy zniknie z internetu?
Nigdy.
Czemu nigdy?
Dlaczego mam znikać?
No nie wiem.
Dobra, jak masz zamiar rozmawiać ze mną o takich rzeczach, no to...
No ale przecież klienci rozmawiają z fryzjerami.
Ale nie obrażają ich!
No to ja się pytam, kiedy zniknie z internetu.
Uważaj, Marek, bo nałożę ci tego za dużo i będziesz mieć plamę.
Ale o co ci chodzi? Przecież ty jesteś fryzjerem, taki świetny fryzjer, tak? Czy, czy ty nakładasz teraz? W ogóle tutaj lustro powinno być, a nie ma.
No ręką, no. Ale po co ci lustro? Wszystko dobrze będzie. A wiesz, że potem chyba się czepek jakiś nakłada na to?
A masz to?
Nie.
No to lepiej zorganizuj.
Dobra, ja przytnę to, Marek, no chyba, chyba nie będziemy pokazywać, jak ci nakładam pół godziny farbę na głowę, co?
Czemu nie?
No po co?
Nie, myślę, że chcieliby mnie podziwiać ludzie.
Ja myślę, że już wyglądasz jak debil, a co dopiero później.
Ale jak to jak debil? No przecież to jest dopiero faza tworzenia, tak?
No jak debil wyglądasz. No dopiero faza tworzenia, no ale już masz jakbyś miał ten, ścięte krzywo. Tak to wygląda.
No dobra, skończ to serio.
No dobra, no przytnę.
My pogadamy sobie o pogodzie, drodzy widzowie. Widzimy się za chwilę, jak już będziecie mieli efekt finalny.
No dobra, Marek, skończyliśmy.
A czy to dobrze, że to tak śmierdzi, że piecze mnie cała głowa?
Znaczy piecą to normalne zachowanie.
No nie wiem, nie byłbym tego taki pewny.
Nie no, wszystko, wszystko będzie w porządku, Marek. Kolor ci się ładny robi. Myślę, że będzie to dobrze wyglądać.
I co teraz?
No będziesz mieć ciemne włosy. Co teraz? Ja idę sobie do góry, nie? Ty sobie tu poczekaj. Ja sobie nagram jeszcze jakieś tam scenki, nie? Sam. Po...
Nie no, zostaw aparat.
Nie no, nagram sobie scenkę. Jak się czujesz?
Boli.
Co cię boli?
No nie wiem, jak ty to pofarbowałeś.
No dobrze pofarbowałem. No, nic ci nie zrobiłem, przysięgam. Jest wszystko dobrze zrobione. Wyglądasz, jakbyś był łysy. Weź pokaż tutaj. Pamiętacie, jak Kruszwil był łysy?
Dobra, idź, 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 idź.
No cóż, już nie ma odwrotu, został pofarbowany blond farbą, także prank się udał. Teraz tylko poczekać na jego reakcję. Ale coś czuję, że się zdenerwuje. Ale dobrze, bo zdenerwował mnie strasznie. Nie żałuję, że zrobiłem tego pranka. Po tym, jak mnie potraktował dzisiaj, że kazał mi wymieniać te farby, że cały czas mu coś nie pasowało, że chciał mi zepsuć tego pranka na sto procent. Nie żałuję. Nie żałuję, że tak się to skończyło i że jest pofarbowany, bo jestem mega wkurzony i mega poirytowany. Zobaczymy finalny efekt za trzydzieści minut.
Co jest? Minęło trzydzieści minut, tak jak mieliśmy napisane w instrukcji. Dobra, nie śmiej się, bo niszczysz film znowu. No nie śmiej się.
No dobra.
No co, znowu coś odwaliłeś, czy co?
Nie.
Obcięłeś mnie, tak?
Nie.
Ja tego nie widzę, bo mam spłaszczone. Obciąłeś mnie czy nie?
Nie, nie obciąłem cię.
Przysięgnij. Na rodziców. Obciąłeś mnie czy nie? Obciąłeś mnie czy nie? Pytam się.
Aż ostrości nie ma.
No obciąłeś.
No nie, nie obciąłem cię.
Przysięgasz?
Przysięgam. Na rodziców, przysięgam.
Warunki są naprawdę ciężkie. Co, tak mam pod tym zmywać?
No pod tym zmyj.
Jakbyśmy nie mogli iść normalnie do fryzjera.
No zmywaj, zmywaj, Marek.
Dobrze się zmywa?
<laughs> Jak najbardziej dobrze. Tylko wiesz, tak musisz bardziej po tamtej stronie, nie? O tak, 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 tak.
Ale to śmierdzi.
No śmierdzi, no. O Jezu, ja już to widzę.
Co jest?
Nic, nic.
Dobrze wyszło, czy nie?
Tak, dobrze, jak najbardziej. No dawaj, dawaj, Marek. No już jesteś umyty, ale Marek, może wysusz zanim obejrzysz siebie.
Myślisz?
Myślę, że tak.
Ale co, dobrze wyszło? Albo dobra, nie, nie, nie.
Zajebiście. Tylko jakiś czerwony jesteś. I to mocno.
Gdzie?
Na całej głowie.
Czyli alergię mam na to.
No chyba tak.
Poważnie?
Poważnie, no. Masz całą czerwoną głowę, ale nie patrz się jeszcze.
Nie no, to muszę spojrzeć.
<laughs> Masz cały czerwony łeb. <laughs>
Ale dobra, serio mam czerwony, czy, czy to tak przejściowo czerwony?
No pewnie przejściowo. Nie wiem, wysusz to najpierw.
Dobra. To czekaj, żebym tylko tego lustra nie zobaczył. Też chcę mieć niespodziankę. Nie widzę lustra? Czekaj! Już są suche?
Miałeś być...
Dobra, nie mów nic. Co jest? Dobrze to wygląda? Mam nadal czerwone? Jest czerwone? Gdzie jest czerwone?
Miałeś być...
Ale dobra, czekaj, nic nie mów.
A jesteś...
Obracać się?
<laughs>
No dobra, coś nie wyszło, tak? Czy co?
No zobacz.
Nie, nie, ja się za bardzo stresuję, żeby zobaczyć. Bo coś nie wyszło.
Co co nie wyszło?
O, coś nie wyszło.
Jest jeden problem.
Dobra. Nie, nie, czy chcę. Dobra.
<laughs>
Ja jest robić debilu?
Miałeś być blond! To nie moja wina, że jesteś rudy. <laughs>
To jest jeszcze rude? Ale dobra, to zmienimy to na czarno, idioto ty. Wiedziałem, że coś odwalisz.
Jesteś rudy.
Co, jesteś dumny z siebie?
Jesteś rudy.
Ale dobra, no, idioto, idioto, weź to na logikę.
Jesteś rudy. Jesteś rudy.
Dobra. Nie chcesz stąd wyjść?
Miałeś być blond.
No debilu, co ty zrobiłeś?
Miałeś być blond. Miałeś być blond.
No dobra, to jest blond.
To nie jest blond. Jesteś rudy.
Ale dobra, człowieku, co ty najlepszego zrobiłeś? Ty jesteś poważny? I nie nagrywaj mnie w ogóle, przestań mnie nagrywać.
Jesteś rudy. Jesteś, jesteś rudy.
Nie, tego filmu ma nie być.
Jest, jesteś rudy.
Tego filmu ma nie być, przestań mnie nagrywać, bo sobie jaja robisz. Muszę swój kolor odzyskać. Idź stąd.
Zobaczcie, rudy Kruszwil.
Dobra, nie nagrywaj tego, nie nagrywaj mnie.
Rudy, rudy Kruszwil, rudy Kruszwil.
Nie nagrywaj mnie. Nie nag- przestań mnie nagrywać. Serio, to jest, nie jest.
Rudy, to za te dwa pranki.
To mnie nie bawi.
Rudy Kruszwil.
Mnie już nie bawi.
Ojej.
To nie jest śmieszne, ale słuchaj, no nie wrzucaj tego, nie nagrywaj mnie. Dawaj tą kamerę. No, co, gdzie te łapy? Dawaj tą kamerę, nie nagrywaj mnie.
Rudy, rudy Kruszwil.
Wyłączaj to. Dobra, wyłączaj to, serio.
Rudy Kruszwil.
Wyłączaj to, serio.
Rudy Kruszwil.
Wyłączasz to?
O!
Wyłączasz to, czy... Wyłącz to, wyłącz to. No o, dobra, już serio, uspokój się.
No zaraz wyłączę, spokojnie, pokaż, pokaż fanom swój rudy łeb.
No uspokój się, to nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne. Dobra, to nie jest... Wyłącz tą kamerę, to nie jest śmieszne. Serio, to nie jest śmieszne.
O!
Mnie to nie bawi absolutnie. Nie nagrywaj mnie. Powiedziałem coś, żebyś...
Rudy, rudy Kruszwil, patrzcie.
Powiedziałem coś, żebyś nie nagrywał. Ja tylko spróbuj to wrzucić. Nie nagrywaj mnie, serio, człowieku. Dobra, rozumiem żarty żartami, ale nie nagrywaj mnie, to po pierwsze.
Ale jesteś rudy, no co?
Nie nagry... Dobra.
No ale jesteś rudy, no to...
Kupimy, dobra, kupimy czarną farbę jeszcze, ale nie nagrywaj mnie, serio.
No ale to nie jest moja wina, że jesteś rudy.
No dobra i... Nie nagrywaj tego, okej?
No dobrze, dobrze.
Przestań to nagrywać.
No.
No przecież widzę, że mi wyłączyłeś kamerę. Wyłącz tą kamerę. Dobra, ja wyłączę.
I co, worek? Jesteś z siebie dumny? Zrobiłeś mi na rudo. To jest rudy kolor, ewidentnie. No cóż, ja się jakoś z tym pogodzę i za chwilę pójdę sobie do fryzjera, który o dziwo jest dzisiaj otwarty do dwudziestej drugiej i przefarbuje się normalnie na jasny blond, bo już mam tak wywalone w te włosy, że jest mi teraz wszystko jedno. I przy okazji, drodzy państwo, mam dla was propozycję. Czy chcielibyście zobaczyć Kruszwila na przykład w niebieskim, zielonym, czy jakimś innym nietypowym kolorze? Jako że mam już wywalone totalnie w swoje włosy, to mogę wam zaproponować, że na siedemset tysięcy subskrypcji na tym kanale przefarbuję się na nietypowy kolor, który zaproponujecie w komentarzach. Także piszcie, jaki kolor chcecie w komentarzu. Może być to czerwony, niebieski, czarny, jakikolwiek. Piszcie w komentarzu i oczywiście subskrybujcie kanał. Na siedemset tysięcy subskrypcji farbuję się na właśnie taki kolor. Może być w sumie śmiesznie. A teraz muszę szybko subskrypcję wbijać, bo to jest nowy kanał. A kiedy tylko nasz worek ściągnie swój worek, to myślę, żeby go wytatuować na twarzy za to, co mi zrobił. Zgolimy go pewnie kilka razy na łyso, pofarbujemy, no żeby jakoś się po prostu zemścić za to, bo, bo trochę mi się to nie spodobało, przyznam szczerze, farbować kogoś na rudo. Może rzeczywiście nie mam przyjaciół, ale to nie jest powód, żeby farbować mnie na rudo. Drodzy Państwo, pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję, bo na siedemset tysięcy subskrypcji farbuję się na nietypowy kolor i żegnam się z wami. Zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.